Adwent to czas proroków. Adwent to czas oczekiwania wypełnienia się proroctw. Możemy spojrzeć do Starego Testamentu, do Księgi Izajasza i widzimy proroctwo, którego spełnienie się dokonało. Potomek, ta wyrośnięta różdżka z pnia Jessego, to przecież Chrystus. Ten, który począł się z Ducha Pańskiego. Ten, który zostaje napełniony Duchem Świętym, aby w Jego mocy wypełnić swoją misję. Ale widzimy, że to proroctwo ma swoje niesamowite przedłużenie, ponieważ Chrystus urzeczywistnia je w Kościele, gdzie na swoje ciało, którym jest Kościół, również wylewa swego ducha. Ale widzimy też w tym proroctwie zapowiedź przyszłości. To adwentowe czuwanie nadejścia Dnia Pańskiego. Dnia, w którym, co jest zawsze bardzo poruszające w tym Izajaszowym opisie, wilk zamieszka z barankiem, pantera z koźlęciem, krowa z niedźwiedzicą, lew z wołem. Czekamy na Emanuela, Księcia Pokoju, który przyjdzie, aby postawić nas w prawdzie. Wiemy, że a nawet doświadczamy, że to jeszcze się nie stało. Że jeszcze wilk nie zamieszkał z barankiem, że jeszcze nie nastał ten ostateczny pokój, bo nawet we wspólnocie uczniów Chrystusa często tego pokoju nie ma.
Ale właśnie Adwent jest takim czasem, w którym czekając nie chcemy być bezczynni. Nie chcemy tylko czekać, aż się stanie. Ale właśnie to nasze wyczekiwanie jest przestrzenią, w której chcemy, by to proroctwo się urzeczywistniało. Adwent, Boże Narodzenie, zanim nadejdzie czas ostateczny, zanim powtórnie przyjdzie Chrystus, potrzeba, abym w tym czuwaniu już czynił pokój, abym budował atmosferę przebaczenia, aby właśnie znaleźć w swoim sercu tą ufność prostaczka. To fragment dzisiejszej Ewangelii, który pokazuje, jak wielkim charyzmatykiem jest sam Chrystus. Ma radość w Duchu Świętym, kiedy tak patrzy na tych swoich uczniów, patrzy, jak nieraz nie rozumieją, patrzy, jak nieraz tym wszystkim są nieporadni i cieszy się, bo Pan sobie właśnie takich wybrał. Może nieporadnych, może jeszcze nieraz w wielu rzeczach nieudolnych, ale mających pełną ufność w Nim. Zakryte zostało to przed tymi mądrymi, uczonymi w piśmie faryzeuszami, bo ich serca były zamknięte. Tam Pan Bóg nie miał się jak wcisnąć z dobrą nowiną. Im było dobrze tak, jak było. Nie chcieli zmieniać swojego życia. Czekali na Mesjasza, ale nie takiego. Ten to za dużo chce pozmieniać. A ty na jakiego Mesjasza czekasz? Czy drzwi twego serca są otwarte? Czy twoje serce jest sercem prostaczka, czyli człowieka pełnego ufności, które ma upodobanie w Panu? Bo Pan chce przychodzić jak ten nikły promyk światła w tę ciemność, by ją rozjaśnić. Cała historia zbawienia pokazuje, jak mówiłem też ostatnio na konferencji, jak Pan Bóg chce przychodzić właśnie jako światło od stworzenia świata.
aż po czasy ostateczne i Jego wieczne królowanie. On chce przychodzić i uzdrawiać mnie, niewidomego, abym w końcu przejrzał i by zajaśniała mi ta prawdziwa światłość, która sprawi, że nadzieja i radość będą też moim doświadczeniem życia. Czuwajmy, otwierajmy drzwi Chrystusowi, rozradujmy się w Duchu Świętym.